Rado, otwieram trzydziestą dziewiątą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Nozdrzec. Witam Państwa radnych. Witam również Pana Wójta Stanisława Żelaznowskiego wraz z Panią Skarbnik Haliną Wandas. Wysoka Rado, dzisiejsza sesja została zwołana na wniosek Wójta Gminy Nozdrzec, Pana Stanisława Żelaznowskiego. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność dzisiejszych obrad. Rada Gminy Nozdrzec liczy piętnastu radnych. Na sesji obecnych jest piętnastu. Teraz, Szanowni Państwo, przystąpimy do kolejnego punktu porządku obrad, to jest do punktu trzeciego, czyli podjęcia uchwał. W sprawie pierwszą uchwałą, nad którą się pochylimy, jest to uchwała w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Projekt uchwały został doręczony Państwu radnym wraz z zawiadomieniem o dzisiejszej sesji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, Pan radny Marian Zabieg.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, chciałem się dowiedzieć na temat tych laptopów. Ile tych laptopów będzie, w jaki sposób będą dzielone, na jakie szkoły pójdą, co
Laptopów to dokładnej ilości tam nie pamiętamy. Laptopów będzie chyba około sześćdziesięciu sztuk. Laptopy dostaną wszyscy uczniowie z rodzin, których przodkowie pracowali w P G R-ach i na takiej zasadzie będą one przydzielane. Na podstawie, na podstawie przede wszystkim udzielonego dofinansowania i na podstawie dokumentów, którzy doręczyli tutaj w trakcie naboru rodzice lub opiekunowie uczniów szkół z terenu gminy Nozdrzec.
Czyli wszyscy, którzy złożyli, dostaną.
Tak.
Dziękuję.
Jest to sto procent dofinansowania na sto procent wnioskowanych urządzeń. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem Wysoka Rado przystąpimy do głosowania. Radny Baran Grzegorz.
Jestem za.
Radny Bobola Sylwester. Radny Daniel Stanisław.
Jestem za.
Radny Duda Edward.
Jestem za.
Radna Gładysz Grażyna.
Jestem za.
Radny Kurdziel Krzysztof.
Jestem za.
Radny Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Radny Potoczny Stanisław.
Jestem za.
Radny Skubisz Adrian, jestem za. Radna Skórska Anna. Radny Szpyk Stanisław.
Jestem za.
Radny Szpyk Zbigniew.
Jestem za.
Radny Wawczak Zygmunt.
Jestem za.
Radny Zawój Marian.
Jestem za.
Radny Zawadzki Krzysztof.
Za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Nozdrzec podjęła uchwałę w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. piętnaście głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Wysoka Rado, teraz pochylimy się nad projektem uchwały w sprawie zaciągnięcia długoterminowej pożyczki ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Rzeszowie na finansowanie planowanego deficytu budżetu gminy. Projekt uchwały został doręczony Państwu radnym wraz z zawiadomieniem o dzisiejszej sesji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos?
Proszę bardzo, pan radny Marian Zawód.
Czy te pieniądze będą przeznaczone na kanalizację czy oczyszczalnię?
Te pieniądze będą przeznaczone na budowę sieci od planowanej oczyszczalni i na cały Nozdrzec i Baran.
Czyli na wszystko, na wszystko, na całość. I na oczyszczalnię?
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Ja rozumiem, że to jest pieniądze za mało na, na, na te, tylko żeby jako, bo to brakuje tych pieniędzy.
Tylko na sieć.
Tylko na siebie. No to jasne, dobra, dziękuję. Bo oczyszczalnia będzie osobno.
Proszę bardzo.
Na, na oczyszczalnię wnioskowaliśmy w ramach tego ostatniego naboru, w ramach Polskiego Ładu i po prostu czekamy na rozstrzygnięcie.
Chęć zabrania głosu zgłasza pan radny Krzysztof Wójcik.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja mam takie pytanie, Panie Wójcie, bo teraz wiemy, jaki jest czas, te stopy procentowe tak są wysokie i bo my tu przecież tych pieniędzy coś mamy, czy już w tym momencie jest potrzeba zawarcia tego kredytu, czy to nie lepiej by było troszkę przeczekać, kiedy ta sytuacja może się ustabilizuje? Czy...
Już, już nie, na, na ten cel już nie mamy pieniędzy, także po prostu nie.
Aha, nie ma, rozumiem.
Chcąc, chcąc przystąpić do realizacji, musimy po prostu wziąć, wziąć kredyt.
Rozpocząć, rozumiem. Rozumiem.
Znaczy, to jest pożyczka z narodowego, to nie jest, to jest pożyczka z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska.
Aha.
Tam, tam są inne zasady y, trochę niż, znacznie korzystniejsze niż, niż bank.
Korzystniejsze.
Jest możliwość później umorzenia pięćdziesięcioprocentowego, także tu są naprawdę no, preferencyjne warunki.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem Wysoka Rado przystąpimy do głosowania. Pan radny Baran Grzegorz?
Jestem za.
Pan radny Błobolec Sylwester?
Jestem za.
Pan radny Dańko Stanisław?
Jestem za.
Pan radny Duda Edward?
Jestem za.
Pani radna Gładysz Grażyna? Pan radny Kurdziel Krzysztof?
Jestem za.
Pan radny Ogrodnik Piotr?
Jestem za.
Pan radny Potoczny Stanisław?
Jestem za.
Radny Skóry Żabian jestem za. Pani radna Skórska Anna?
Jestem za.
Pan radny Szpyr Stanisław?
Jestem za.
Pan radny Szpyr Zbigniew?
Jestem za.
Pan radny Wawrzak Zygmunt?
Jestem za.
Pan radny Zawił Marian?
Jestem za.
Pan radny Zawadzki Krzysztof? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Nozdrzec podjęła procedowaną uchwałę. piętnaście głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Wysoka Rado, Szanowni Państwo, teraz rozpatrzymy uchwałę w sprawie pomocy finansowej dla samorządu województwa podkarpackiego w Rzeszowie. Projekt uchwały otrzymaliście Państwo radni wraz z zawiadomieniem o dzisiejszej sesji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, Pan radny Marian Zawód.
I mam dwa pytania. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Jedno pytanie, dlaczego została tamta uchylona uchwała? A drugie pytanie to jest, czy te pieniądze, te sto czternaście tysięcy, to będzie początek chodnika, czy to będzie, już będziemy zaczynać robić już chodniki, jak przejmą pieniądze? I czy już wiadomo coś o dalszych tutaj, dalszych pieniądzach z Polskiego Ładu, co było na te czterdzieści pięć milionów na, na całość tej budowy tego chodnika?
Tak, na, na, na razie nie wiadomo, bo nie ma jeszcze rozstrzygnięcia y, tutaj tego Polskiego Ładu, wniosków do Polskiego Ładu, które składaliśmy na pięć milionów i na dziesięć.
No, dlaczego?
Myślę, że w najbliższym czasie to, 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 się, to się wszystko wyjaśni. Zobaczymy, no liczymy, liczymy na, na całość, no ale trzeba być też realistą po prostu, no i przynajmniej na jedno zadanie byśmy dostali. Niemniej jednak czekamy po prostu, bo nie wiemy. Natomiast tutaj rozpoczynamy tą budowę, którą żeśmy podjęli wcześniej.
Czyli między drzewami.
Ten pierwszy odcinek tam około, chyba około stu metrów od mostu w kierunku Bogu. Natomiast zmiana, może pani skarbnik, tak.
Czego, czego ja to wytłumaczę. Przyszło od marszałka województwa podkarpackiego o to, żeby w uchwale tytuł zadania zmienić, doprecyzować. I zostało to pismo, wpłynęło do nas, więc ja uchyliłam poprzednią uchwałę i ten zapis, który tu jest w paragrafie pierwszym, zmieniłam tak, jak oni chcą w piśmie.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Przystąpimy do głosowania. Radny Baran Grzegorz.
Jestem za.
Radny Bobala Sylwester. Radny Dankowski Gustaw.
Jestem za.
Radny Duda Edward.
Jestem za.
Radna Gładyś Grażyna.
Jestem za.
Radny Kukiel Krzysztof.
Jestem za.
Radny Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Radny Potoczny Stanisław.
Za.
Radny Skubisz Adrian, jestem za. Radna Skórska Anna. Radny Szpyr Stanisław.
Jestem za.
Radny Szpyr Zbigniew.
Jestem za.
Radny Wawczak Zygmunt.
Jestem za.
Radny Zawój Marian.
Jestem za.
Radny Zawadzki Krzysztof.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Nozdrzec podjęła uchwałę w sprawie pomocy finansowej dla samorządu województwa podkarpackiego w Rzeszowie. piętnaście głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Szanowni Państwo, Wysoka Rada, następnym projektem uchwały, który rozpatrzymy, jest to projekt uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla powiatu brzozowskiego. Projekt uchwały otrzymaliście Państwo radni wraz z zawiadomieniem o dzisiejszej sesji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, Pan radny Krzysztof Kudziel.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ze względu, że to jest sesja nadzwyczajna, nie będzie wolnych wniosków, pytań, więc tylko chciałem dopytać, czy to na ten rok to wszystko, czy ta droga powiatowa w Ujazdach tam przy szkole, czy ona też będzie w tym roku, czy raczej
Czy mówimy o, pyta pan o chodnik?
o chodnik, tak.
Tamten odcinek i chodniki, które mamy zaprojektowane na miejscowość do, do wybudowania w Wesołej, czyli Ujazdy i Wesoła, zgłosiliśmy, zwnioskowaliśmy do powiatu, aby, aby była to inwestycja zgłoszona przez powiat w ramach dotacji z Polskiego Ładu. I tak też zostało zrobione. Czekamy, podobnie jak i w naszym przypadku, na rozstrzygnięcie, na, na rozstrzygnięcie tego tematu. To dotyczy terenów tak zwanych po P G R owskich. I Czy, część, częściowo, częściowo tak, chociaż, cho, chociaż tam było kilka tych, tych, tych wniosków. W każdym razie, w każdym razie powiat, powiat ujął te zadania do realizacji. No czekamy na rozstrzygnięcie. Myślę, że to będzie koniec maja, początek czerwca.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, Pan radny Nowak Zadzwonił.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panie Wójcie, mam pytanie, czy ceny budowy chodnika tak strasznie wzrosły, że te, bo i dobrze pamiętam, pięć procent miało z Polskiego Ładu. Czy czterysta dwadzieścia pięć tysięcy to jest te pięć procent? Tak.
No,
Czy to się zmieniło?
z racji po prostu wzrostu ogólnie cen, przetargi po prostu nie idą tak pomyślnie jak do tej pory, że, że były ceny niższe niż kosztorysowe, tylko niestety idzie wszystko w drugą stronę. W związku z tym, no, chcąc te inwestycje realizować, najtańsza oferta była niestety przewyższająca znacznie wartości kosztorysowe. A wynika to z oczywistych faktów, między innymi ceny paliwa też, to nie tylko same materiały, prawda, ale, ale i wykonawstwo, koszty, koszty pracownicze, to wszystko się na to składa. No, chcąc to zrobić, to po prostu i tak w dalszym ciągu jest to korzystne.
Korzystnie pięćdziesiąt do pięćdziesięciu, tak?
Ale zdecydowanie tak, bo przecież możemy, pamiętamy odcinek, który budowaliśmy w Warze i w Izdebkach w roku ubiegłym, tam a Izdebki prawie pięćset, pół miliona, więc całość to było około osiemset tysięcy.
No dwieście siedemdziesiąt parę było. Nie pamiętam.
Tutaj dając czterysta tysięcy budujemy wszystko praktycznie. To mamy około trzysta metrów na Rudawcu, około w Warze około pół kilometra chyba, w Izdebkach siedemset metrów od, od domu strażaka w kierunku Wary i na tym łuku koło byłej szkoły numer cztery, tam jest też około chyba ponad dwieście metrów.
siedemset metrów. Strażaka tu.
No to łatwo policzyć, że w dalszym ciągu jest to po prostu dla nas korzystne i lepszego finansowania mieć nie będziemy. Także
Nie, nie, ja tylko pytam, nie dyskutuję, czy, czy trzeba, bo na pewno trzeba chodniki wszędzie budować, tylko tyle, że mówię, koszty tak są się pięć procent.
no, no niestety, z tym się po prostu musimy, musimy liczyć. W ubiegły piątek razem z, z panem wicestarostą i prezesem tej firmy, która będzie, która wygrała przetarg, dokonaliśmy tutaj objazdu tych, tych miejsc, gdzie ta, te inwestycje będą robione. No i, i tutaj prezes powiedział, powiedział wprost, mówi, no ceny na przykład masy tylko do wykonania asfaltu wzrosły kilkakrotnie, także trudno, żeby po prostu ceny były na tym samym poziomie.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę. Przystąpimy do głosowania. Radny Baran Grzegorz.
Jestem za.
Radny Bobola Sylwester. Radny Danko Stanisław.
Jestem za.
Radny Duda Edward.
Jestem za.
Radna Gładysz Ludmiła.
Jestem za.
Radny Kurdziel Krzysztof.
Jestem za.
Radny Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Radny Potoczny Stanisław.
Jestem za.
Radny Skubisz Adrian, jestem za. Radna Skórska Anna.
Jestem za.
Radny Szpiech Stanisław.
Jestem za.
Radny Szpiech Zbigniew.
Jestem za.
Radny Wawczak Zygmunt. Radny Zawodnik Marian.
Jestem za.
Radny Zawadzki Krzysztof.
Za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Nozdrzec podjęła procedowaną uchwałę. piętnaście głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Wysoka Rado, teraz rozpatrzymy uchwałę w sprawie udzielenia dotacji celowej parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Zwiastowania Pańskiego w Izdebkach. Projekt stosownej uchwały otrzymaliście Państwo radni wraz z zawiadomieniem o dzisiejszej sesji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem Wysoka Rado przystąpimy do głosowania. Radny Bajon Grzegorz.
Jestem za.
Radny Bobola Sylwester. Radny Danko Stanisław.
Jestem za.
Radny Duda Edward.
Jestem za.
Radna Gładysz Grażyna. Radny Kurdziel Krzysztof.
Jestem za.
Radny Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Radny Potoczny Stanisław.
Jestem za.
Radny Skubisz Adrian, jestem za. Radna Skórska Anna. Radny Szpiech Stanisław.
Jestem za.
Radny Szpiech Zbigniew.
Jestem za.
Radny Wawczak Zygmunt.
Jestem za.
Radny Zawój Marian.
Jestem za.
Radny Zawadzki Krzysztof.
Za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Nozdrzec podjęła uchwałę w sprawie udzielenia dotacji celowej celowej parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Zwiastowania Pańskiego w Izdebkach. piętnaście głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Wysoka Rado, ostatni projekt uchwały, który rozpatrzymy, jest to projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż lub drodze bezprzetargowej nieruchomości gruntowych położonych w miejscowości Huta Poręby. Projekt uchwały otrzymaliście Państwo radni wraz z zawiadomieniem o dzisiejszej sesji. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, Pan radny Zawój Marian.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, mam pytanie. Dlaczego jest bezprzetargowy? Tak bogata instytucja jak Lasy Państwowe, chyba że mamy jakieś tutaj powiązania, o czym nie wiem, to proszę o wyjaśnienie. Wprawdzie pismo wpłynęło do, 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 o bezprzetargowe, ale myślę, że to jest jeden z bogatszych, bogatszych tutaj firm na terenie, zresztą w ogóle lasy są, nie są, nie są biedne i bezprzetargowe, a działki, powiem Państwu, że są przy drodze, każdy widzi powiatowy i jedno z drugim się wiąże, także ja dziękuję.
Wyjaśniając, powiem, że Lasom Państwowym niewątpliwie zależy na tym, aby tę działkę nabyć, z tej racji, że tam właśnie planują skład drzewa. Mają też odpowiednie regulacje dotyczące zakupu gruntów, gdzie nie mogą pewnych kwot po prostu przekroczyć. To mają takie decyzje odgórne. W związku z tym Nadleśnictwo Dynów wystąpiło z wnioskiem, aby dokonać tego w drodze bezprzetargowej. Wychodząc tutaj naprzeciw instytucji publicznej, z którą, no można powiedzieć, współpraca układa się bardzo dobrze, biorąc pod uwagę chociażby dofinansowanie do drogi powiatowej, która, która biegnie przez Hutę Poręby. Jest to droga, droga powiatowa, ta, która odchodzi od w kierunku, w kierunku no, w miejscowości, tam obok dawnej, dawnej szkoły. I w tym roku, w ubiegłym roku sto tysięcy Lasy Państwowe dołożyły się do tej drogi. W tym roku podobnie będzie, bo Lasy Państwowe dokładają się również do budowy tych dwóch przepustów, które zostały uszkodzone w czasie powodzi dwa lata temu. W związku z tym mówię, wychodząc naprzeciw tutaj interesom też Lasów Państwowych, no podjęliśmy, podjęliśmy, jest wskazane, aby podjąć taką uchwałę, żeby ta działka, która dla nich jest strategiczna, rzeczywiście była po prostu ich własnością. Stąd forma taka jest dopuszczalna, w związku z tym ze zmianą tamtejszej uchwały, którą wcześniej żeśmy podjęli, występuje. Tutaj jeszcze, jeszcze podkreślając to, co robią Lasy Państwowe, jeśli chodzi o budowę tejże drogi, jest to ogromnie ważna sprawa, dlatego że w Hucie Poręby przecież droga powiatowa to jest w tym momencie ta, która biegnie przez, przez tą wioskę, to jest najważniejsza dla tych mieszkańców rzecz. Tam praktycznie no, oprócz domu strażaka i tej drogi no, nie ma nic. I krótko mówiąc, no, trzeba po prostu się cieszyć jedynie z tego, że ta droga nie jest naszą własnością, bo mielibyśmy do utrzymania cztery mosty plus całą drogę, która w tej chwili jest mocno uszkodzona i na dodatek trzeba by było ją też odśnieżać. Także tutaj myślę, że współpraca z powiatem, z nadleśnictwem układa się dobrze, w związku z tym myślę, że trzeba też wychodzić na, naprzeciw. Tutaj potężnego jakiegoś zysku, na jakiś potężny zysk nie liczyłbym, gdyby to poszło w drodze, w drodze przetargowej, bo przecież nie są to jakieś działki, można powiedzieć, bezcenne. Na, natomiast chodzi o pewność, że, że, że te działki będą własnością Lasów Państwowych, bo tutaj na tym nadleśnictwu zależy i tak jeszcze raz podkreślam, wychodzimy w ten sposób naprzeciw.
Dziękuję. Chęć głosu zgłaszał pan radny Zbigniew Szmyt.
No jedno pytanie zostało rozwiane, prawda, bo chciałem tylko zapytać, czy instytucja państwowa nie może brać udziału w przetargu, ale tutaj, tutaj tak jak najbardziej współpraca musi być, natomiast chciałem zapytać o tą drugą działkę. Widać tutaj jakieś gospodarstwo, czy ten rolnik, bo tutaj mógłby na, tym, na, na tej jednej mógłby być śmiało posadowiony skład drewna, prawda, a czy ten rolnik nie jest zainteresowany, aby powiększyć swój areał?
Musiała być jedna bezprzetargowa, druga przetargowa jakaś, albo nie wiem, albo jedną sprzedawać, a drugą...
Nie, no to obydwie bezprzetargowe, tylko jakby, jakby bo tutaj, tutaj w uzasadnieniu jest, prawda, że nie ma wtedy dojazdu i jest, i jest, i jest zasadne przede
Kto tam, kto tam, kto tam mieszka? Tu.
To nie jest działka, to w zasadzie jest, można powiedzieć, potok. To tam potoku, to o, jeżeli chodzi o tę działkę trzysta dwadzieścia dwa przez dwa.
No las tam, las, ja patrzyłem w internecie, tam jest las wszędzie. Tak. Obydwie są zalesione trochę.
A tutaj jest przedłużenie, bo tutaj już jest to tak zwane lotnisko, to jest to poszerzenie tej działki trzysta osiemnaście, nie?
To wszystko na temat.
Lepszy, lepsze będą mieli po prostu załadunek, rozładunek i jeżeli im się to, to sprzeda. A przede wszystkim tutaj jest Rada Sołecka wyraziła zgodę i nie wiem, nad czym my tu dyskutujemy.
Nie, nie, nie. W tej chwili moje wątpliwości rozwiane. Tyle, dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Nie widzę, zatem Wysoka Rada przystąpimy do głosowania. Radny Baran Grzegorz. Radny Bobola Sylwester. Radny Danko Stanisław.
Jestem za.
Radny Duda Edward.
Tak.
Radna Gładysz Grażyna.
Jestem za.
Radny Kurczak Krzysztof.
Jestem za.
Radny Ogrodnik Piotr.
Jestem za.
Radny Potoczny Stanisław.
Jestem za.
Radny Skubisz Adrian. Jestem za. Radna Skórska Anna.
Jestem za.
Radny Szpiech Stanisław. Jestem za. Radny Szpiech Zbigniew.
Jestem za.
Radny Wawczak Zygmunt. Radny Zawój Marian.
Jestem za.
Radny Zawadzki Krzysztof.
Za.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy Nozdrzec podjęła uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż w drodze bezprzetargowej nieruchomości gruntowych położonych w miejscowości Huta Pogębów. piętnaście głosów za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Wysoka Rado, Szanowni Państwo, tym samym wyczerpaliśmy